Siemanko widzowie, witam was w kolejnym odcineczku na najlepszej stronie, oczywiście g4skins, gdzie z kodem promocyjnym niko77 dostajecie 5% przy doładowaniu oraz darmową skrzyneczkę Milk Space, z której może wam na przykład wypaść taki USP całkowicie za darmo, który kosztuje 3 zł i 12 groszy. Ja z tego sprzedam, ale wy możecie sobie oczywiście go odebrać. Macie oczywiście na tej stronce dużo różnych metod płatności, jak Blik, przelew, PSF Cardy, płatność w skinach możecie, krypto doszło niedawno, PayPal i dużo więcej. No dobra, nie przedłużając, to co, może otwórzmy sobie kilka razy jakiś tam skrzynek, polećmy tych z eventowych, po 4 zł 5 skrzynek, pierwsze otwarcie. No i co, 6 zł, 11 zł, trochę straty, ale polećmy jeszcze raz. No i teraz powinien być profit. 55 zł, 37 zł. Więc ładnie. Ogólnie powiem wam, że polecam tą skrzyneczkę, jak ktoś nie ma dużego budżetu, a chce coś sobie zarobić, to zazwyczaj z 3-4 razy sobie potwierać tą skrzynkę i ona ładnie daje. Nie powiem, że nie. No teraz powiedziałem i nagle nic, ale mówię, no tu czasami się da fajnie odkuć z małych pieniędzy. 8-14 zł, dobra, ale nie będziemy i tak cały czas robić. Mamy budżet 8 stówek jak zawsze, więc dołączmy sobie tak na spokojnie za stówkę i zobaczymy, może dzisiaj odda, no. Tutaj porówno. Mac 10. Jeszcze 8 groszy, dobra. Jest nadal po 0. Tutaj ziomek prowadzi trochę, ale to tam nadal nic. 14 skrzynek u mnie. Bardzo ładny skin. Disco. Podoba mi się bardzo. Dobra, tutaj też dla mnie, nie dla mnie. <laughs> Battle Skirt USP kosztuje 8 zł, zwykły. No dobra. Tutaj dla zioma. No i co? No i znów dostajemy w dupę, nie? Za przeproszeniem. Znów kolega odchodzi na duże prowadzenie. No jest 32 zł Factory New CZ. No tu już będzie ciężko zrobić. No i znowu.
Zawsze jest szansa, no ale tutaj to już chyba będzie ciężko. No tu musiał teraz podrobić tylko mi. No i <laughs> ziomkowi tylko raz auk dropnął mi 3 razy auk. 3, 2. No to i tak już mówię, że raczej nie ma szans. No, ten sam USP, no P250 musiał jakieś wylecieć kosmiczne, ale to no, nie ma szans. No i co, no i przegraliśmy, o ile <laughs> w chuj przegraliśmy. Dobra, 5 dyszek. No, kolega mi zniknął, 38, dołączmy. One moment i neon time. Dobra, <clears throat> lecimy. Niestety dla niego. No i neon time. No i przegraliśmy kolejną bitwę. Robi się znowu nieprzyjemnie. 81 zł, dobra, dawaj. <laughs> Chciałem dla was coś nagrać w końcu z jakiegoś profitu fajnego, ale no, jak widzicie, no kurde, nie da się, bo tutaj cały czas co próbuję, no to widzicie, no cały czas dostaję w dupę na tych bitwach, no. Mam plan, żeby może jutro po prostu zrobić zwykły opening, taki czysto klasyczny, żeby nie jebać te bitwy na razie, zostawić je i pootwierać sobie normalne skrzynki, no zobaczymy, jak to będzie. A my nadal lecimy, no siódma skrzynka dopiero. Ale on 11 zł. Dobra, no. Nadal jesteśmy pewnie w plecy, znając życie, ale dobra, no. Zawsze jest szansa. 11 zł, jego kameleon. To samo co Zeta. No i dla zioma 21 zł. No i no, znowu przegraliśmy, no nie ma szans już. No ile przegraliśmy znowu? Ile ma? O 16 zł. No nie podobają mi się te bitwy, no nie podobają mi się. Robi to jakąś trochę mocniejszą bitwę, coś tu się pojawi. Tak samo jak widzicie, nie? Po statystykach, kurwa, ponad 20, 22, 22 bitwy przegrane więcej niż wygranych, więc nie podoba mi się. Dobra, stwórzmy bitwę, bo nie będziemy czekać na ziomków. Zróbmy jakąś tam spokojną, może z 8 dyszek.
Polećmy sobie dwa expensive. I co za 16 Z to jakąś, nie wiem. No, Ginaldo. Zróbmy, zobaczymy. Na trzech graczy damy. Stwórz bitwę. Przywołaj boty, może ktoś bije. I zobaczymy. Chyba jednak nikt nie wbije. Więc lecimy z botem Crusher i z botem Henry. Dobra, pierwsza skrzynka. Elite Build 6 tych. O, tak jak mówię, no. No tak. Gino by musiał oddać, ale to i tak nie ma szans. No właśnie, 36 groszy. Ajajajajajajaj. 52 zł jakaś bitwa tu jest, więc polećmy ją. I need dollars. 13 skrzynek. No dobra, no. Może odda przynajmniej jedna bitwa w tym odcinku, bo było fajnie, nie? Ale no już tutaj widzę, że się zapowiada nieciekawie. O. Więcej na minus. Tutaj nic nie nadrobiliśmy. No, tu wygraliśmy, a to nadal nic, no CZ za 7 zł dropnął z tej skrzynki, więc dobra, no tutaj się odkuliśmy, okej, no ale jeszcze dużo, dużo skrzynek zostało, nie? Dobra, to równo, ale musi coś jeszcze dać, musi coś jeszcze dać. O, jak tak będzie dawać, to kurwa, no nie wygramy tego, nie? Dobra, tutaj znowu się złotówka, kurwa, Battle Skirt, kurwa mać. O i dla zioma 7 zł, ale dobra, tutaj nie ma różnicy praktycznie, no ale to i tak musi dać coś. 2 zł, cały czas mu daje, no. Dobra, 6 zł, dobra, tutaj jest git. Jeszcze dwie skrzynki, to by musiało mi coś dać, nie jemu. No, tutaj 5 zł, no ostatnia skrzynka, no jesteśmy na minus raczej, jak licząc. No i złotówka, no i pewnie dla zioma, nie? Choć nie, dobra, wygrałem o 20 groszy. Czy zwrot bitwy był opłacalny? Za trochę stresu, no 5 dych bitwa. No powiem wam, że nie było sensu się tak kurwa stresować, bo wygraliśmy 30 zł więcej, a tutaj było w sumie dosłownie grosze. Wygraliśmy bitwę, no dobra, no, wygrana bitwa jest, ale no to nadal wiecie, no nie jest nic takiego, dobra. Róbmy laścika.
Żeby nie było, że odcinek będzie za długi, oczywiście nie będzie wam się chciało oglądać. Dwa hydrotusy i za 120 zł premium, dobra. Już 500 na 4 graczy, polećmy ją. Stwórz, przywołaj. Boty i zobaczymy, laścik, no. Może w końcu jakaś droższa bitwa, no jakby tu oddała bitwa i byśmy wygrali, no to tu zarobek był bardzo fajny, dobra. Body Jerry, Crusher, Henry, lecimy. Hu, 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 hu. Pierwsza, no już kosa tutaj. A, zajebiście, powiem wam. O, dobra, tu już jest GG, kurwa. 800 zł Tiger tu. No i dobra, jak zawsze, kurwa, ostatnia bitwa, najdroższa <laughs> i dostaliśmy w dupę 140 zł. Dobra, no, dzięki za oglądanie, widzowie. Mam nadzieję, że odcinek wam się spodoba. Jak tak, no to zostawcie tego lajka, suba, dzwoneczka, mi to bardzo pomoże. No i oraz piszcie ten kod na g4skins niko77. Wtedy będę mógł dla was zrobić giveaway jakieś fajniejsze. No i co? Trzymajcie się, cześć.